Czołem. Z tej strony Red dwa z kanału Kanapowy Komandos. Witam Was serdecznie z zaprzyjaźnionego ogródka. Z ogródka, a nie z lasu. Dlaczego? Ano dlatego, że dzisiaj w jednym filmie postanowiłem połączyć trzy elementy, czy też testy trzech, trzech elementów, a ze względu na moją jeszcze nieporadność w posługiwaniu się nimi, wolałbym nie spowodować jakichś szkód na terenach leśnych. Dlatego dzisiaj w warunkach kontrolowanych, bezpiecznie, na betonowych płytkach będę testował to, co mam do przetestowania. Na szybciutko, co to jest? Pierwszą rzeczą, którą mam do przetestowania i którą zawdzięczam <laughs> Wikingowi z lasu, nie wiem, czy pamiętacie poprzedni film, gdzie troszeczkę naciskałem na biedaka, żeby wreszcie przysłał mi maszynkę wielopaliwową, czy też kuchenkę. Pomogło, zadziałało, kuchenka trafiła w moje ręce, dlatego bardzo serdecznie <laughs> dziękuję Ci, Wikingu. Mam nadzieję, że nie masz specjalnie jakiegoś tam ogromnego żalu o mnie, znaczy do mnie, że pozwoliłem sobie tak brutalnie się o nią upomnieć. No ale mówi pismo, proście, a będzie wam dane. No w tym wypadku nie było to tak do końca proszenie, raczej żebranie, no ale mam, to jest najważniejsze. Kuchenka jest produkcji Pirana, którego też osobiście miałem okazję poznać, więc generalnie będę miał okazję dwa, trzy słowa mu powiedzieć, jak się z nim zobaczę na zlocie w przyszłym miesiącu w Lędzinach, bo tutaj bardzo ważna rzecz, o której chciałem wspomnieć. Wszyscy youtuberzy, więc i ja muszę wam powiedzieć, że w październiku od jedenastego do trzynastego będzie druga edycja zlotu Poza Szlakiem. Ci z Was, którzy interesują się troszeczkę moim kanałem, pamiętają zapewne relacje z poprzedniego zlotu i muszę powiedzieć, że w tym roku drugi zlot Poza Szlakiem to jest szczyt szczęścia i nie omieszkam, znaczy zarejestrowałem się już, zapłaciłem już, już wszystko mam ustalone, więc generalnie nie mogę się doczekać, tak jak i zdecydowana większość zlotowiczów, na to, żeby się spotkać. No ale dlaczego nie mogę się doczekać? Ano, że tradycyjnie miejsce jak miejsce, ale ludzie, po prostu ludzie są tak fantastyczni, jest okazja poznać trochę nowych twarzy, porozmawiać ze starymi, wymienić się doświadczeniami, poklepać się znowu po plecach i tak dalej. No i przy okazji posiedzieć znowu wieczorem przy ognisku, pośpiewać jakieś ludowe szanty. Także generalnie zapraszam. Naprawdę ci z Was, którzy nie mieli okazji, niech sobie zobaczą na YouTubie, trans, znaczy sprawozdania wideo z tych wszystkich, te wszystkie sprawozdania wideo, które miały miejsce. I naprawdę zapraszam, zapraszam i jeszcze raz zapraszam. Spotkajmy się wszyscy, porozmawiajmy, <laughs> powymieniajmy się doświadczeniami, pouczmy się. Będzie trochę prelegentów, będzie kilka fajnych tematów do ogarnięcia. Warto, naprawdę warto. Link na pewno do strony, znaczy na pewno do strony wydarzenia na Facebooku i do strony zlotowej będzie na dole w opisie. Dobra, wracajmy do głównego tematu. Głównym tematem <laughs> dzisiejszego odcinka będzie właśnie ta oto piranowa kuchenka, która trafiła do mnie ze Szczecina, no, spod Szczecina. Do Wikinga z lasu trafiła do, od Wikinga z Tychów, od, do niego zapewne od Pirana, także generalnie miała już swoją trasę. Jak wygląda i co z nią zrobię, to już w dalszej części filmu. Jak pamiętacie jeszcze, ewentualnie jak nie, to zapraszam Was do obejrzenia filmu. Link pewnie u góry za chwileczkę się pojawi, czy tam odnośnik. Nie za bardzo byłem zwolennikiem kuchenek wielopaliwowych po testach pierwszej takiej malutkiej, którą sobie kupiłem. Na szczęście Tomek z Leśnych Ludzi zwrócił mi uwagę, że kuchenka była zdecydowanie za mała i, i, i w ten oto sposób postanowiłem po raz drugi zmierzyć się z tematem kuchenki wielopaliwowej. Pomoże mi właśnie w tym Piran oraz nie kto inny, tylko znany wytwórca noży, aptekarz, chemik domorosły, Pavulon. Z kolei link do jego strony na Facebooku również zamieszczę na dole. Będziecie mieli okazję zobaczyć, co Pavulon tam działa w nożach, ale generalnie w moje ręce trafiła taka bardzo super, hiper, tego jeszcze nie wiem, na razie tylko powtarzam słowa Kuby, od którego otrzymałem tą podpałkę do testów. Kubę Sołowija, pamiętacie, jest on wytwórcą pochwy do mojego orzeszka. Znowu za chwileczkę gdzieś tam się pojawi film, znaczy pojawi link do filmu o orzeszku, a na dole link do strony Kuby. I powiedział, dał mi dwa, dwie tubki tego, tej podpałki, powiedział, żebym przetestował. Minęło już sporo czasu, tubka leży, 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 próbowałem raz użyć, ale niestety skończyło się to tak, że zmarnowałem jej trochę, dlatego dzisiaj postanowiłem ją przetestować, zobaczyć. Podobnież prawie ogień grecki, czyli że pali się w wodzie, pali się na śniegu, nie gasi się tak łatwo, ale co innego teoria, co innego praktyka. Trzecim elementem, który postanowiłem przetestować przy okazji rozpalania kuchenki wielopaliwowej, jest Taki mały oto suwenir, który przywiozłem sobie z Kluków. Kluki to jest wioska, która mieści się nad jeziorem Łebsko, tuż niedaleko Łeby, paręnaście kilometrów. Mieści się tam skansen wsi kaszubskiej, a same Kluki słyną z czarnego wesela. Co to jest czarne wesele? To odsyłam Was do Wikipedii, odsyłam Was do jednego z filmów Radka Kotarskiego, tego od Polimatów. On w swoich podróżach z historią wspominał właśnie o czarnym weselu. A ni mniej, ni więcej, co tam chowam w tej białej bibułce, to jest taka kostka, którą pozwoliłem sobie za cichą <laughs> zgodą pań ze skansenu buchnąć. I jest to ni mniej, ni więcej, tylko kawałek torfu. Torf jest bardzo uniwersalny w tamtych okolicach, służy zarówno za budulec, jak i za, za opał i właśnie z torfem związane jest kultywowanie czarnego wesela. Ale chciałem zobaczyć po prostu z ciekawości, jak on sprawdzi się jako paliwo do kuchenki wielopaliwowowej. Dlatego też nie przedłużam więcej, zabieram się za rozpalanie kuchenki, zobaczymy, jak mi wyjdzie i jakie będą moje, przepraszam, wnioski końcowe. Do zobaczenia po czołówce.
Nie po ordery, nie dla kariery, do boju rusza kOMANDOS szczery, dla innych sława, a dla nas sprawa, nocka akcji łaskawa.
No. Pierwsze wrażenie po rozłożeniu kuchenki od Pirana to jest to, że jest ona dość duża. Nie będę ukrywał, że ma tutaj ten komin, na którym stawiamy naczynia, dość duży i gdyby nie to, że Wiking niechcący przysłał mi również szpilkę do namiotu, której używał do, uży, znaczy używał jej jako rusztu, gdyby nie to, to tego kubka nie dałoby się postawić. No, on praktycznie rzecz biorąc wpada sobie tutaj no, do środka. Może to i lepiej, no, ale z drugiej strony trochę ciężko potem, jak on jest gorący, wyciągać go z, wyciągać go z kuchenki. Więc użyjmy suwenira od Wikinga i w ten oto sposób mamy spokojny ruszcik, na którym mieści nam się kubek. Dobra, bierzmy się teraz za rozpalanie. Spróbuję napalić na początek szyszkami. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało i jak mi się to uda. Jeżeli dobrze pamiętam instrukcję obsługi rozpałki od Pavulona, to jak dobrze pamiętam, należy obrać ją z tuby.
Z tego co widzę, tuba to jest karton yy, owinięty tworzywem sztucznym, także myślę taką folią. Także myślę, że i sam karton też można użyć do rozpalenia ognia. I z tego co widzę, nie wiem, czy robię to dobrze. Mam nadzieję, że jeżeli robię to źle, to Pavulon lub też wy widzowie, którzy używacie od niego podpałki, powiecie mi, co robię nie tak. Podpałka ma taką formę taką, nie wiem, takiej szczotki, <laughs> więc generalnie dość ciężko się to odrywa. Czuć też w rękach, że jest nasycona jakimś woskiem czy czymś takim, no ale mam nadzieję, że może to się powinno zrobić w ten sposób, żeby odciąć kawałek. Nie wiem, przyznam się szczerze, nie wiem. O, spróbujemy. Idźmy też na ambit. Nie będziemy rozpalać yy, ognia zapalniczką, tylko spróbujemy krzesiwem. No, trochę ciężko. Tak wygląda brak wprawy. O! Muszę powiedzieć, że zaskoczony jestem bardzo mocno. Rozpałka zapaliła się od jednej iskry. Spróbujemy ją teraz tam do środka jakoś wtłoczyć. Muszę powiedzieć, że zapaliła się błyskawicznie. Szyszki też już się zajęły. Obrócę to do Was. No, przyznam się szczerze, że nie trzeba było specjalnie dużo czasu, żeby kuchenkę rozpalić. Dobra, niech się tutaj ładnie teraz pali. Ja korzystam z faktu, Że ogień nam tutaj buzuje. Przygotuję sobie rękawice potem do ściągnięcia kubka. Aha, jeszcze jedno, nie zapraszam Was dzisiaj na kawę, tak jak ostatnio, dlatego że ja nie jestem kawoszem, kawa źle na mnie działa, przyznam się szczerze. Piję tylko w ostateczności, kiedy naprawdę muszę, a źle na mnie działa, bo powoduje palpitację i trzęsienie oraz zmienia mi się wtedy charakter, jak u doktora Jekylla i mister Hyde'a, zamieniam się wtedy w mister Hyde'a. Krzyczę, biję, generalnie przemoc, także osobiście nie, nie będę pił dzisiaj kawy. Zapraszam Was dzisiaj na kisielek. Kolejna porcja paliwa. Widzę, że szyszeczki się tutaj ładnie fajczą. Kurczę, ale płomień. A, nie będę jak wieśniak wkładał łap do wody. Szczególnie, że będę to zaraz pił. Przyznam się szczerze, że wolałbym, żeby miała trochę bardziej stożkowy kład, yy, kształt ta kuchenka. Yy, z tego względu, że widzę, że część ciepła zdecydowanie ucieka tutaj z tyłu. Jak widzicie, tam gdzie płomienie w tej chwili się wydobywają i trochę pary idzie w gwizdek. Mam nadzieję, że, że może wymyślę jakiś ruszt do tej kuchenki albo zapytam Pirana, czy w komplecie nie było przypadkiem takiego rusztu na krzyż, żeby można było ten kubek postawić bardziej na, na środku. Szyszki, paliwo bardzo szybko płonące, ale muszę powiedzieć, że cztery minuty I kurczę, już widać bąbelki wydobywające się z dna kubka. Wody jest sześćset mililitrów akurat na cztery takie kubki kiślu. Także mam nadzieję, że dzisiaj będę miał okazję nieźle się objeść. Mogę wziąć termometr od żony, termometr do parzenia, znaczy, który ona używa do mierzenia temperatury, czy woda nadaje się już do parzenia yerby, ale już widzę, że bąbli pełno jest, dlatego odstawiam. Minęło raptem od wstawienia jakieś siedem osiem minut. Wydaje mi się, że woda już gotuje się od dwóch, trzech, także jakieś pięć minutek wystarczyło, żeby zagrzać sześćset mililitrów wody. No to co, bierzemy się teraz za przygotowanie kiślu. Zostawię Was na chwilę, a potem przystąpimy do dalszych testów. Na szybko tylko mogę jeszcze <laughs> powiedzieć, że jeżeli będziecie robili kisiel w takich warunkach jak ja, to nie napełniajcie garnka <laughs> do pełna, bo okazuje się, że proszek czy półprodukt do zrobienia tego kiślu jest bardzo objęty, znaczy ma dużą objętość i w momencie, kiedy wsypałem cztery opakowania, każde to jest mniej więcej na niecałą szklankę, okazało się, że sporo tego kiślu i tego proszku się wysypało. Także będę miał podwójne mycie zarówno z popiołu, znaczy zarówno z dymu z ogniska, jak i z kiślu. Trochę czasu minęło. Zdążyłem już zjeść kisielek, który troszeczkę podstygł. Jeżeli chodzi o szyszki, to widzę, że spopieliły się na proszek. No a ja muszę coś zrobić z tym kubkiem. Obawiam się, że jak będę za chwileczkę grzał nim wodę, żeby się trochę umył, to wszystko, co na zewnątrz, się swajczy. No ale zaryzykuję, bo kto nie ryzykuje, ten w trójkącie bermudzkim nie siedzi. <laughs> Najwyżej w domu będę miał sporo skrobania. No ale jest okazja zobaczyć, jak będzie palić się torf z kluków. No i zobaczymy, czy nada się na paliwo. Niestety, sam torf nie chce się za bardzo rozpalić od rozpałki. Musiałem na dno dać trochę szyszek i zobaczymy teraz, jak to będzie dalej wyglądać. Minęło dwadzieścia minut i z przykrością <laughs> muszę powiedzieć, że woda jaką temperaturę miała na początku, taką ma i teraz. Generalnie troszkę czuć ciepło tam bliżej dna, ale ani nie jest wrzącą, ani nie zagotowała się, więc generalnie nawet do kąpieli by się nie nadawała. Co oznacza, że torf raczej nie nadaje się na paliwo turystyczne. Myślę, że jego zastosowanie to raczej podtrzymanie ciepła, czyli gdyby tak jeszcze strasznie nie dymił, można byłoby go zostawić gdzieś tam i się przy jego pomocy ogrzewać. No nie wiem, ręce przyłożyć, Jakoś tak, no. Sama kuchenka też nie jest na tyle gorąca, żeby od razu krzyczeć po dotknięciu, jak widzicie. Aż tak strasznie palce nie bolą. Przypomniałem sobie jeszcze bardzo ważnej rzeczy. Mianowicie Kuba i Pavulon wspominali o tym, że podpałka działa również po zalaniu wodą, po zawilgoceniu, działa również w śniegu. Mam tutaj akurat płytkę betonową, którą polałem przed chwilą wodą, żeby oczyścić po resztkach z kiślu. Jest dość mocna. Znaczy jest dość mokra, chciałem powiedzieć. No zobaczmy, czy podpałka zadziała w takich warunkach. Troszkę ją tutaj w tej wodzie wytaplajmy. O, i spróbujemy zapalić. Hmm. Może zabrzmi to dziwnie, ale działa. Nie pali się może tak intensywnie jak na sucho, ale zobaczcie. Chwila nie minęła i szyszka zaczęła się palić. Co oznacza, że mamy tutaj do czynienia z ogniem greckim. Dobrze, przejdźmy zatem do podsumowania. Muszę przyznać, że pierwszy raz w życiu miałem okazję używać tak profesjonalnej podpałki. Jakoś do tej pory nigdy nie było okazji. Albo taka płynna B C B, której też widzieliście przy poprzedniej kuchence, albo do czynienia miałem tylko z podpałkami, które służyły do rozpalania grilla. I muszę powiedzieć, że ten produkt, czyli Easy Fire Rope, tłumaczę, to jest łatwy ogień ze sznura, bardzo się sprawdza. Jak widzieliście, rozpalił się błyskawicznie od jednej iskry. Najważniejsze jest, żeby poćwiczyć i <laughs> nauczyć się trafiać krzesiwem, więc jeszcze długa droga przede mną, jeżeli chodzi o naukę. Minusem chyba jest to, że trzeba go troszkę zużyć, jeżeli się nie ma jeszcze wprawy. Więc generalnie na kilka ognisk na pewno wystarczy, ale nie jest to produkt wieczny. No, nie taka też jest jego rola. Więc generalnie, jeżeli ktoś ma okazję spróbować wyrobu Pavulona, warto, bo <laughs> mnie osobiście bardzo on się spodobał. Fajna forma, nie zajmuje dużo miejsca w ekwipunku, nawet jeżeli jest cały, nie jest ciężki.
A, nie wiem, pięć deko, dziesięć deko, <laughs> nie, nie mam wagi w rękach. Więc generalnie yy, nie przeszkadza, można go spokojnie ze sobą nosić. Yy, wad, no, chyba tylko to, że ta folia, którą jest owinięty, yy, generuje śmiecia, więc trzeba będzie tego śmiecia potem ze sobą z lasu yy, zabrać. Yy, pytajcie o szczegóły Pavulona, on teraz wymyśla jeszcze drugą wersję tej, tej podpałki. Yy, jak się domyślam, będzie płonęła nie tylko w wodzie, ale <laughs> i bez dostępu powietrza. No, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Kolejne <laughs> urządzenie, które muszę, którego użycie muszę podsumować, to jest kuchenka od Wikinga. I wszystko, co złego powiedziałem na temat kuchenek wielopaliwowych, cofam. W tym momencie muszę powiedzieć, że przy użyciu odpowiedniego paliwa, jakim są szyszki, i przy odpowiedniej kubaturze, yy, czyli pojemności kuchenki, muszę powiedzieć, że zagotowanie litra wody nie powinno stanowić większego problemu. Przy okazji odkryłem też, że <coughs> torf <coughs> nie jest <coughs> rewelacyjnym paliwem turystycznym, także zdecydowanie nie ma go co używać. <coughs> A trzecią, trzecim wnioskiem jest to, że Piran, konstruując tą swoją kuchenkę, odstawił kawał dobrej roboty. No i mam nadzieję, że ta następna, którą wypuścił o trzech ściankach, a nie czterech, będzie się sprawdzała równie dobrze. Wybaczcie te odgłosy, ale akurat wiatr zaczął wiać w moją stronę i cały dym z tego torfu leci prosto na mnie. Dobra, żeby nie przedłużać, jeszcze raz na szybko. Podpałka od Pavulona zdecydowanie tak. Kuchenka od Pirana, którą <laughs> podarował mi Viking z lasu, zdecydowanie tak. Jeżeli chodzi o torf, to raczej nie zabierajcie go ze sobą na wyprawę. Na razie tyle. Żegna się z wami tradycyjnie marynarskim ahoj Rettu i do zobaczenia przy następnym filmie. Czołem!